Cześć, z tej strony Creeper i witam was na kanale WrestleGoal. W każdej federacji znajdzie się przykład wrestlera, który ma słabe promo albo walki, a jest bukowany na wielką gwiazdę. Czynnikiem takiego pushu jest uwielbienie przez publiczność albo durnowaty pomysł federacji. Chciałbym przypomnieć o zostawieniu lajka i subskrypcji, żeby filmy was nie minęły. Pamiętajcie, że z listą i opinią zgadzać się oczywiście nie musicie i możecie napisać swoją listę na dole w komentarzu. Pragnę przypomnieć, że jutro na kanale MajorWrestlingPolska pojawi się materiał o najlepszych feudach federacji W W E w erze Triple H'a, także polecam zajrzeć i zostawić coś od siebie. Bez zbędnego przedłużenia przejdźmy do odcinka.
Numer osiem. Shawn Spears. Nietypowo otwarcie listy, ale takie są fakty. Hasło perfekcyjna dziesiątka brzmiało fajnie, ale tylko przez chwilę. Tye Dillinger miał swój moment w N X T. Przypomnę tylko, że było to w dwa tysiące siedemnastym, po czym przepadł w głównym rosterze. Następnie chciał podbijać scenę niezależną oraz A E W, lecz nic z tego mu nie wyszło. Prawda jest taka, że Spears od lat nie potrafi przebić się wyżej, ani w W W E, ani w A E W. Przeciętna charyzma, przeciętny ring skill i brak jakiegokolwiek realnego zainteresowania widza. Gość wrócił do W W E, przepraszam, N X T i oprócz krótkiego, niepotrzebnego reignu z tytułem North American nie osiągnął nic. I pomyślcie sobie, że są jeszcze ludzie, którzy potrafią go bronić, bądź liczą na jego sukces. To nie te lata, pociąg dawno odjechał, a jeżeli Spears chce go jeszcze gonić, to musi poważnie poprawić swoją postać.
Numer siedem. Wyatt Sicks. Będzie to miejsce nie konkretnie skierowane do jednej osoby, a całej grupy. Oczekiwania względem tej stajni były o wiele większe. Na samym początku wyglądało to dobrze. Znaliśmy zamiary, na kogo będą polować i z jakiego powodu. Pierwsza rywalizacja z American Made była jednym i jedynym dobrym momentem Wyatt Sicks. Kolejne pojedynki nie oddawały jak reszta. Wszystko przez kontuzję lidera, która pokrzyżowała dalsze plany do momentu powrotu. Sześć miesięcy później powrócili podczas walki Fraxiom kontra The Street Profits. Zostali dodani do dywizji SmackDown, gdzie roi się od mocnej dywizji, której Raw może pozazdrościć. dwudziestego siódmego czerwca dostaliśmy ich walkę o tytuły W W E Tag Team i od początku widzieliśmy, że będzie interwencja jakiegoś tag teamu, a nie całej dywizji. Bardzo zmarnowali ich powrót do W W E, bo mogli pokazać ich jako tych, którzy będą brali zdrajców, ale jedna kontuzja i plany się zmieniają. Teraz ich powrót i odbudowa wygląda marnie, co nie podoba się fanom W W E.
Numer sześć. Sami Zayn. Szczerze, po prostu jakoś tego gościa nie trawię. Oczywiście, jego story z Bloodline siadło i nie daj Boże, nigdy bym się do tego nie przyczepił, więc nie rozliczam Zayna kompletnie za to, co robił na przestrzeni ery Bloodline, bo było to genialne. Ale jednak nie oszukujmy się, Sami nie jest i nigdy nie był materiałem na main eventera. Nie chodzi mi o kręcenie się wokół takich ludzi, a o same bycie nim. Wyobraźcie sobie Zayna jako głównego mistrza. Ja sobie tego nie wyobrażam, a wiele ludzi uważa go za naprawdę niesamowite nazwisko i porównuje do najwybitniejszych w tym biznesie. Zayn nie jest zły, nie zrozumcie mnie źle, lecz myślę, że fani uważają go za lepszego, niż tak naprawdę jest i to sprawia, że jest przeceniony.
Dali mu teraz wina z Krossem, ale bądźmy poważni. Porażka nic by mu nie zaszkodziła, bo i tak Sami wychodził z większych dołków, a Karrion mógł dostać w końcu jakieś poważne zwycięstwo, które otworzyłoby mu dalszą drogę. Za to W W E dalej pozostawia go w martwym punkcie, właśnie takimi głupimi decyzjami jak zwycięstwo Samiego.
Numer pięć. Solo Sikoa. Cień Jeya Uso, Jimmy'ego Uso oraz Jacoba Fatu, czyli lider stajni Bloodline Solo Sikoa. Jak ktoś postanowił odejść, to zastępuje ich nowymi członkami. Chcieli zrobić z niego nowego Romana Reignsa, który będzie władać nad każdym, bo jest najważniejszy, ale rzeczywistość okazała się bardziej brutalna. Przegrany pojedynek szóstego stycznia o Ula Fale pokazał, że Solo Sikoa nie jest na wysokim poziomie. Od tamtego momentu przegrywał każdy swój pojedynek do czasu walki kwalifikacyjnej o uczestnictwie w Money in the Bank Ladder Matchu. Niespodziewanie podczas pojedynku Jacob Fatu się przełamał i zaatakował swojego lidera. Od tego momentu zaczął się program Solo Sikoa kontra Jacob Fatu o tytuł United States na Night of Champions. Sama informacja walki przed SummerSlam podzieliła fanów na całym świecie. Zamiast poczekać i bardziej podbudować storyline między tą dwójką, to wpychają nam to na galę w Arabii. Po gali mogę stwierdzić, że to była jedna wielka kpina. Solo Sikoa niby taki lider, a potrzebował trzech członków, żeby wygrać i stać się nowym mistrzem United States. Jednym słowem, jest to jeden wielki i nieśmieszny żart.
Numer cztery. Cody Rhodes. Rhodes to osoba, która dzieli fanów wrestlingu na tych, którzy go kochają, ale również tych, co go nienawidzą. Czy jest to jakieś szokujące? Myślę, że absolutnie nie, ponieważ coraz większe grono ludzi ma dosyć przekoloryzowanej postaci Cody'ego. Ile razy można wypełniać tą samą historię i bazować na jednym i tym samym schemacie? Powoli staje się nużące to, jak Rhodes ciągle odwołuje się do dziedzictwa swojego ojca Dusty'ego i zgrywa Terminatora, gdzie jeszcze parę lat wcześniej grał Stardusta i przegrywał z aktorem. Prawda jest taka, że Cody nie powinien wygrać King of the Ring, bo nic by mu to nie zmieniło, a sam ten turniej był kompletnie niepotrzebny i bezcelowy. Pozostało nam tylko czekać, aż niestety Rhodes ponownie zdobędzie główne mistrzostwo, odbierając je Johnowi Cenie, no bo kto inny miałby to zrobić? To jest właśnie przykre, że już w tym momencie wiemy, jak to się potoczy. Postać Cody'ego jest strasznie przewidywalna. Jedynym zaskoczeniem chyba była jego porażka na WrestleMania trzydzieści dziewięć, a tak to ciągle to samo. Mimo kiepskiego title reignu, bo jednak oczekiwania były spore, to pewnie W W E da mu kolejną szansę i to jest właśnie główny aspekt, który sprawia, że ludzie powoli zaczynają mieć tego dość.
Numer trzy. Jade Cargill. Po odejściu z A E W we wrześniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku W W E postanowiło zakontraktować byłą mistrzynię T B S Women's. Debiut na Royal Rumble miała dobry, widać było, jaką ma siłę, kondycję i umięśnienie. Od jej debiutu miała sporo czasu na poprawienie swoich umiejętności ringowych, bo miała bardzo słabe i antyoglądalne.
Kompletnie nic się nie zmieniło, a jest dalej pchana jako nowa główna twarz kobiecej dywizji. Tyle botchy i błędów, które popełnia, nie można zliczyć na trzech rękach, bo jest tego za wiele. Jej walki są strasznie średnie, nie wnoszące nic sensownego, ciekawego i wartego zapamiętania. Muszę samą Jade Cargill pochwalić, bo zbotchować przypięcie rywalki to szansa jeden na milion. Samo zwycięstwo turnieju Queen of the Ring jest wielkim zaskoczeniem, patrząc na przeciwniczkę, czyli powracającą Asukę.
Numer dwa. Nia Jax. Wszyscy pamiętamy pierwszy run Jax w W W E, który trwał od dwa tysiące czternastego do dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Wielokrotnie Nia doprowadzała do niebezpiecznych sytuacji w ringu i stanowiła zagrożenie dla zawodniczek, które po starciach z nią mogły wyjść z kontuzją. Nie było to nic szokującego, że Jax była sztywna w ringu i to też doprowadziło do jej zwolnienia. Wróciła jednak w dwa tysiące dwudziestym trzecim i mimo tego, że naprawdę jej nie lubię, to muszę przyznać, że widać było po niej poprawę względem poprzednich lat i duży progres. Doprowadziło to nawet do wygrania przez nią głównego mistrzostwa kobiet. Jednak do tej pory nie przypomnę sobie starcia na gali P L E, w którym Nia wypadła dobrze, a jak wiemy, pojedynki na takich galach są kluczowym aspektem, które jedna z głównych twarzy dywizji kobiet musi spełniać. Dlatego też jestem zmuszony umieścić ją na tej liście, bo ta wciąż dostaje gigantyczny push, mimo tego, że swoimi umiejętnościami w ringu kompletnie na to nie zasługuje. Czy to powiązanie z rodziną The Rocka, czy może po prostu gabaryty, ale nie da się znaleźć racjonalnego argumentu, dlaczego Jax dostaje więcej niż niektóre lepsze pod każdym względem zawodniczki, co jest totalnie niesprawiedliwe. Jednak tak działa ten biznes, nieprawdaż?
Numer jeden. Jey Uso. Nie będzie to wielkim zaskoczeniem, jak Midcard Uso pojawi się na pierwszym miejscu tej listy. Zwycięstwo Royal Rumble meczu było pierwszym strzałem w kolano dla federacji W W E, bo sam Jey nie był nawet wspominany jako potencjalny zwycięzca, gdyż miał walkę z Guntherem o tytuł tydzień wcześniej. Jey Uso nie był idealnym materiałem na główną gwiazdę. Nie zrobisz kariery wielką interakcją z publicznością oraz mówieniem co chwilę yeet, tylko dobrą umiejętnością prom oraz walk. Sama podbudowa wyglądała miernie, już większą podbudowę zrobił jego brat, czyli Jimmy Uso. Po wygraniu tytułu na WrestleMania czterdzieści jeden przez Submission jego title reign wyglądał miernie. Niesamowity pomysł dać mu na jego pierwszą obronę Logana Paula, bo przecież jest influencerem i zrobił na tym wyświetlenia. Samo zakończenie to już olbrzymi fantasy booking. Pojawia się John Cena, Cody Rhodes, po którym dostajemy potwierdzenie walki tag team na Money in the Bank zamiast John Cena kontra C M Punk, które było w planach. Chwilę po gali Jey Uso traci tytuł w rewanżu na Raw. Może jest to moment, kiedy W W E zrozumiało błąd w pushu Jeya Uso, bo on nic nie potrafi wielkiego, co pokazują jego ostatnie trzy title reigny.
Z jednej strony dobra wiadomość, wykorzystują to, że odciął się od brata, zmienił gimmick i chce w końcu zdobyć solowy tytuł mistrzowski. Ale jak go potraktowali, to już każdy wie. Można uznać, że dali mu chwilowe posiadanie mistrzostwa Intercontinental i World Heavyweight, aby Rikishi nie miał większego bólu dupy, jak traktują jego syna. Podsumowując, Jey Uso nie zasłużył na miano main eventera i to czysta prawda. Ludzie już mają dość tego całego bookingu, bo jest przereklamowany do maksimum. Fajnie by było, jakby W W E wykorzystywało tak każdą gwiazdę, na przykład Karriona Krossa, który jest uwielbiany przez widownię, a jest traktowany jako najgorsze popychadło i worek treningowy. I tym samym kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Pamiętajcie o lajku, subskrypcji, komentarzu, jakiego wrestlera brakuje na liście najbardziej przereklamowanych gwiazd dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jeżeli taka kolaboracja wam się spodoba, to piszcie na dole w komentarzu, a pomyślimy nad kolejnymi odcinkami na moim i na kanale MajorWrestlingPolska. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i do następnych odcinków na tym kanale. Cześć!